Ale mamy też trwający ostatni etap najdziwniejszej kampanii prezydenckiej w historii wolnych wyborów w trzeciej RP po 1989 roku. Wczoraj kolejny dzień tej kampanii upłynął pod znakiem analizowania przez samych polityków Platformy Obywatelskiej tego, co właściwie Platforma Obywatelska robi i co oznaczają słowa wypowiadane zarówno przez kandydatkę oraz najważniejszych polityków. Kandydatka na prezydenta Polski Małgorzata Kidawa-Błońska mówiła ostatnio tak, chodzi o te słowa.
Dzisiaj jasna deklaracja padła, że pani w maju nie będzie brała udziału w wyborach, niezależnie czy to 10, czy 17, czy 23 maja. Pani w wyborach, rozumiem, nie weźmie udziału.
W wyborach zorganizowanych w taki sposób.
W maju.
W wyborach ja mówię, że jeżeli nawet będą w czerwcu, a będą takie korespondencyjne robione przez Pocztę Polską, nie.
Strategię swojej partii na antenie RMF klarował Marcin Kierwiński. Bardzo proszę.
Wszystko, jeżeli chodzi o kampanię wyborczą, otworzy się na nowo. Natomiast decyzja władz Platformy Obywatelskiej się nie zmienia w tym zakresie. Małgorzata Kidawa-Błońska jest naszą kandydatką.
Ja pytam prosto. Słowo honoru, że Platforma nie zmieni kandydata na prezydenta, jeśli wybory będą później?
Ale Małgorzata Kidawa-Błońska jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta.
I to się nie zmieni, nawet jeśli wybory będą przesunięte?
Ufamy, wierzymy. Panie redaktorze, ja nie zamierzam spekulować o przyszłości.
Również wczoraj na podobne pytania dotyczące strategii działania i tego, o co w tym wszystkim chodzi, odpowiadać musiał marszałek Senatu Tomasz Grodzki.
Wycofa swoją kandydaturę, czy nie odda głosu?
To już proszę pytać panią marszałek, bo tego nie wiem. Na pewno nie będzie głosować, natomiast jej nazwisko z listy wyborczej 10 maja prawdopodobnie nie będzie wycofane i wycofanie się z listy kandydatów oznaczałoby jakiś problem dla Koalicji Obywatelskiej, dlatego pani marszałek się nie wycofuje.
To z kolei na antenie Radia Plus. Najważniejsi politycy Platformy Obywatelskiej bez mrugnięcia okiem mówią, Kidawa nie startuje, ale też nie rezygnuje. Nic więc dziwnego, że szeregowi politycy Koalicji Obywatelskiej przyjmują ten sposób postępowania, a także myślenia jako własny i dzielą się swoimi własnymi mutacjami tego sposobu pojmowania polityki i tej kampanii. Wyborów nie bojkotują, ale głosować ani na Małgorzatę Kidawę-Błońską, ani na nikogo innego najwyraźniej nie będą. Krzysztof Mieszkowski.
Nie bojkotuję wyborów. Od 89 zawsze w nich uczestniczyłem. Czekałem na nie, by odsuwać od władzy tych, którzy mają autorytarne zakusy. Ale nie mogę iść na wybory, które są niezgodne z prawem. Prezydent, jakikolwiek wybrany wbrew konstytucji, będzie tę funkcję pełnił nielegalnie.
Nie bojkotuję, ale nie mogę iść na wybory. Politycy Platformy nie chcą wskazać autorów tej intrygującej, ale chyba jednak dość trudnej do wytłumaczenia strategii politycznej, w której kandydatka drugiej co do wielkości partii politycznej w wyborach prezydenckich, najważniejszych wyborach, oznajmia, że nie startuje, choć się nie wycofuje. Jak wiadomo, każdy sukces ma wielu ojców. Jednak do tego sukcesu nikt specjalnie nie chce się przyznać. Borys Budka tak pisze o nim tygodnik Wprost w tej kwestii.
Według naszych informacji kierownictwo Platformy zaczyna się dystansować od kandydatury Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Podczas jednego z ostatnich spotkań kierownictwa Platformy Obywatelskiej Borys Budka oświadczył, że Kidawa nie jest jego kandydatką, tylko Schetyny. Kidawa jest teraz na Budkę obrażona.
Grzegorz Schetyna z kolei o tej samej sprawie, o kandydaturze, o tym, skąd kandydatura się wzięła, mówi tak.
Pan jest ojcem tej kandydatury. Czuje się pan odpowiedzialny za notowania Małgorzaty Kidawy-Błońskiej?
Nie, ja nie jestem ojcem kandydatury Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. To jest decyzja konwencji kilkuset członków Platformy Obywatelskiej, szefów struktur.
To był aktualny przewodniczący wcześniej, a także były przewodniczący, czyli ta ostatnia wypowiedź partii z czasów, gdy Małgorzata Kidawa-Błońska została zaprezentowana jako najpierw kandydatka na premiera, a późniejsza kandydatka w wyborach prezydenckich. Jeszcze we wrześniu 2019 roku Grzegorz Schetyna w ten sposób zachwalał tę kandydaturę.
Małgorzata, warszawianka, kobieta sukcesu i matka, ludzi słucha, potrafi słuchać.
A dodał jeszcze coś, co przypomniał Grzegorz Schetyna, dodał jeszcze coś, co przypomniał wczoraj na Twitterze Krzysztof Kosa-Kosowski z portalu Polskiego Radia. Widzę szef tego portalu, bardzo proszę.
Grzegorz Schetyna o kandydaturze Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Nie wiem, jak mogliśmy na to wcześniej nie wpaść.
Grzegorz Schetyna jest również, a może również, no jest, bo do tej kandydatury Małgorzaty Kidawy-Błońskiej nie chce się przyznać, ale z pewnością jest autorem jednej z najbardziej błyskotliwych medialnych karier tej kadencji Sejmu. To on postawił na panią dzisiaj poseł Klaudię Jachirę, wcześniej internetową performerkę, która raz po raz dzieli się swoimi przemyśleniami dotyczącymi strategii i taktyki politycznej. W jednej ze swoich najnowszych wypowiedzi mówi tak.
Sytuacji wcale nie polepsza fakt, że na każdym kroku słyszę, jaka to opozycja jest zła i słaba. Okej, jesteśmy beznadziejni, biorę za to odpowiedzialność, ale powiem wam szczerze, że w końcu to wy nas wybraliście i jakby nie było, politycy odzwierciedlają społeczeństwo, przynajmniej w jakimś stopniu, więc jeżeli jesteście na kogoś bardzo źli, to za 3,5 roku ich po prostu nie wybierajcie, no. Nie mówcie tylko, że jesteśmy źli. Dajcie nam jakieś wskazówki, powiedzcie, czego od nas oczekujecie, co zrobić.
W najnowszym badaniu opinii publicznej polityk Platformy Obywatelskiej zajmuje ostatnie miejsce w stawce kandydatów ubiegających się o najważniejszy w Polsce urząd. Tak wygląda ten sondaż, ale tych sondaży jest więcej. Wszystkie prezentują mniej więcej podobną kolejność kandydatów. Sytuacja, w której przedstawiciel Platformy Obywatelskiej znajduje się na ostatnim miejscu w kilku kolejnych sondażach politycznych, ma miejsce po raz pierwszy w historii powołanej do życia 20 lat temu partii Platforma Obywatelska. Między innymi o tym będziemy rozmawiać w moim programie. Michał Rachoń, jedziemy.